Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z rozkładem na bieżącą chwilę. Zobaczymy sobie, jak tutaj nam się te trzy opcje zaprezentują w tym temacie. Moi drodzy, mamy do wyboru trzy karty, tak jak widać. Też bym Was prosiła, żebyście, jeżeli macie ochotę, zostawili łapki w górę i komentarze, albo komentarze, jeżeli filmik się spodoba. Natomiast jestem w trakcie już nagrywania Waszych czytań na nowy rok numerologiczny. Od 3.09 zaczęłam te filmy nagrywać po kolejności zgłoszeń, więc do miesiąca czasu wszyscy swoje filmiki powinni otrzymać. Dobrze, moi drodzy, w takim razie wybieramy opcję, trzy karty zupełnie inne, inna kolorystyka, inna grafika, więc nie powinno być problemu z tym, żeby tutaj jakąś opcję wybrać, która jest jakoś tam bardziej dla Was wyrazista, więc prosiłabym, żebyście teraz dokonali wyboru. No dobrze, zaczynamy od grupy numer 1. Czekajcie, bo tutaj muszę sobie miejsce zrobić. Zaczynamy od jedyneczki. Księżyc, czwórka ziemi i siódemka ognia. Wiecie co, tutaj jest pokazane coś takiego, że mogą się w jakimś niedalekim czasie pojawić w Twoim życiu, nie powiedziałabym, że kłopoty finansowe, nazwałabym to przeszkodami finansowymi, bo lepiej mi tutaj to pasuje słowo. Natomiast dlaczego tak się zadzieje? Zadzieje się tak dlatego, że Ty będziesz miał pokazane przez los, przez energię, że nie masz przepracowanego dobrego albo podejścia do pieniądza, albo nie masz dobrego połączenia z energią pieniądza. Być może są tutaj osoby, które nigdy w ogóle nie pracowały z tą energią i po prostu taki stan rzeczy, jaki jest, jest dość taki, powiedziałabym, no nieprzepracowany i jakiś tam niewyregulowany, jeżeli chodzi o tą energię.
Często jest tak, że przychodzicie do mnie na czytania i w mailach od razu piszecie, że pieniądz się Was nie trzyma, że tak naprawdę pieniądz Wam ucieka z portfela, że nigdy nie doszliście do dużych pieniędzy. Natomiast żadna z tych osób nigdy nie pracowała z energią pieniądza. Mało tego, od razu widać w Waszych nastawieniach do tej energii, że się jej boicie. Tak jakby dużo osób boi się potężnej energii pieniądza. Znaczy inaczej, ona nie, inaczej, potężnej. Wy możecie tak odczuwać, że to jest potężna energia pieniądza, która tak naprawdę jest jakby gdzieś tam przed Wami ukryta albo niedościgniona dla Was. Oczywiście energia pieniądza jest potężna, ale nie w takim słowa znaczeniu, jak Wy, że tak powiem, odczuwacie wewnętrznie. Więc tutaj niektóre sytuacje pokażą Wam, że ta energia pieniądza jest po prostu nieprzepracowana. I warto się za to wziąć w życiu, dlatego że wbrew pozorom dużo osób ma nieprzepracowany ten typ energii, ale mało osób w ogóle cokolwiek z tym robi. Tak jak robią z miłością, tak jak robią z relacjami, być może z karierą zawodową, tak z tymi pieniędzmi bardzo mało osób pracuje z energią pieniądza. Więc tutaj ewidentnie niektóre sytuacje, zdarzenia będą Wam pokazane, żebyście dostrzegli, że energia pieniądza jest niewyregulowana w Waszym życiu. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? No nie muszę tutaj dodawać, że przy czwórce ziemi nie jest dobry czas na jakieś duże inwestycje finansowe bądź na jakieś nie wiadomo jakie wielkie pożyczki. Czy Wasza pożyczka, czy dla kogoś pożyczka od Was. No niestety, nie sprzyja energetycznie taki czas, żeby tutaj te pieniądze jak gdyby żonglować tymi pieniędzmi. Szczególnie, że tutaj powinieneś skupić się bardziej na dość takim umiarkowanym wydatkowaniu, bynajmniej najbliższy czas. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że niektórzy z Was nie potrafią zawalczyć o swoje. I wiecie, tutaj nie chodzi o to, żeby walczyć na łeb, na szyję, po trupach do celu i tak dalej. Tutaj chodzi głównie o to, i od tego się zaczyna, że Ty nie widzisz w sobie zwycięzcy. Jeżeli nie widzisz w sobie zwycięzcy, to tak naprawdę gdzieś tam po drodze porzucasz pomysł, porzucasz jakieś projekty, no bo jesteś, że tak powiem, sam przez siebie zdegradowany, przez to, że nie wierzysz, że ci się uda. Więc tutaj należałoby nad tym popracować, dlatego że to jest akurat cecha bardzo uniwersalna dla Was, która zostanie z Wami do końca życia. I to nie jest na jeden konkretny projekt cecha, którą masz wypracować, tylko na całe życie Ci się to przyda. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Uważajcie, żeby nie Nie psuć sobie energii jakimiś takimi pierdołami typu jakieś, wiecie, pyskówki z kimś, jakieś pójście na jakieś wymiany zdań ostrzejsze. Tutaj mogą mieć miejsce takie rzeczy, że możesz na przykład wejść w takie pyskówki albo wejść w takie jakieś dziwne, wiecie, no nie wiem jak to nazwać, kłótnie, jakieś spory, które w ogóle nie mają racji bytu. Na takich rzeczach bardzo dużo się energii traci i tutaj starajcie się w ogóle nie patrzeć w kierunku dziwnych takich sytuacji konfliktowych, dlatego że będziecie podupadać na samopoczuciu. To wszystko ma przełożenie na Twoją energię, na poziom energetyczny, którym się otaczasz i później są jakieś takie dziwne zmęczenia, a to nie możesz spać, a to się czujesz gorzej, a to nie masz siły, a to masz bezsenność. No wiecie, no z czegoś to się robi, prawda? Często się robi z tego, że masz obniżające się wibracje i tak naprawdę trzeba nad tym zapanować. I tutaj jest powiedziane, nie wchodź w konflikty, w kłótnie, ale też nie prowokuj, tak? Nie prowokuj, nie generuj kłótni, konfliktów. Zależy, wiecie, od kogo to idzie, czy od Was, czy do Was. Osoby, które są singlami, mogą odczuwać troszkę takie, no taki smutek, taki powiedziałabym, nie codziennie, ale mogą do Was przychodzić takie nastroje smutku, no że jesteś właśnie sam, że nie masz kogoś u Twojego boku. Natomiast ta czwórka ziemi jest oczywiście kartą pustki emocjonalnej, ale od razu macie ostrzeżenie, żeby tak nie robić, dlatego że jeżeli rzeczywiście chcecie, żeby ktoś do Waszego życia przyszedł, a pozwalacie sobie na takie zachowania, że biadolicie, że nie macie kogoś, jest Wam smutno, czujecie się gorzej, no to to jest wysyłanie energii braku. Moi drodzy, to, że nie macie nikogo, no to to jest, że tak powiem, informacja, którą sobie wiecie. Ale nie ma co się na tym skupiać, tylko żyć normalnie, prawda? Dlatego, że jeżeli skupiasz się negatywnie na tym temacie, to nigdy nie wygenerujesz sobie osoby w życiu, tylko wręcz przeciwnie. No musicie po prostu te podstawy energii naprawdę przyswoić, dlatego że jeżeli rzeczywiście chcecie, żeby ktoś do waszego życia przyszedł, no to nie możecie funkcjonować z energii braku. Taka prawda. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że... Czekajcie, bo nie wiem jak to powiedzieć, bo mi się tu coś pokazało, ale muszę się zastanowić, jak to powiedzieć, żeby to było w ogóle zrozumiałe dla Was.
Dobrze, osoby, które mają jakieś połączenie z tą drugą stroną, czyli osoby, które mają po prostu zdolności parapsychiczne, może zdolności mediumiczne, też tak może być, będą otrzymywały informacje z tamtej strony albo będą wyciągały same informacje dla siebie, czyli tak jakbyście w kontakcie z tą drugą stroną dostrzegali dla siebie znaki i sygnały, które później będziecie przenosić na ten poziom tutaj realny, rzeczywisty i będziecie z tego korzystać. Czyli albo ta druga strona będzie Wam dawała sygnały albo znaki odnośnie Was, nie innych ludzi, tylko Was, bo to się tyczy Was, albo Wy będziecie mieć pewne takie połączenia z tą drugą stroną i sami będziecie, będąc po tamtej stronie, dostrzegać te znaki i sygnały, które będziecie pożytkować i przenosić na poziom tutaj ten no, realny, tak? Znaczy wiecie, no to jest już jak gdyby wyższa szkoła jazdy. Osoby, które mają takie zdolności, to wiedzą, o co chodzi. To jest prawdopodobnie dla osób już troszkę tak wyspecjalizowanych w tych poziomach nadprzyrodzonych, ale rzeczywiście taka sytuacja mi się tutaj pokazała. Dobrze, moi drodzy, przechodzimy do dwójki, czyli macie tutaj tego Don Pedro. Pewnie to nie jest Don Pedro, ale ja go tak nazywam, bo on jest taki specyficzny. I patrzymy, co ta grupa 2 chce Wam powiedzieć. Macie tak, czwórka wody, czwórka ognia, doświadczenie życiowe. Ja się napiję, w międzyczasie już patrzę, co Wy tu macie. Niektórzy bardzo by chcieli zmienić miejsce zamieszkania. Nie wiem, czy przeprowadzka, czy w ogóle wyjazd daleko od domu. Znaczy, no nie wiem, tutaj jest powiedziane, że niektórzy nie chcą już mieszkać w tym miejscu, w którym mieszkają. I tu jest powiedziane, że jesteś w stanie to sobie zorganizować. Tutaj może być tak, że po prostu duże prawdopodobieństwo, że jeżeli byś się postarał, to miejsce zamieszkania byś zmienił. Też może być tutaj informacja taka, że jeżeli jesteś osobą, która, nie wiem, tu mi się pokazuje człowiek, który jest osobą o wielu talentach albo o jakichś konkretnych umiejętnościach, które są cenne, które są takie, wiecie, na wagę złota, ale tu ten człowiek, ta osoba w ogóle tych swoich stuprocentowych potencjałów nie wdraża w życie, czyli powiem szczerze, że niewykorzystany potencjał u osób z grupy numer 2. Macie dary, macie talenty, macie umiejętności, macie pewne jakieś, nie wiem, rzeczy, które umiecie, Ale to jest jakby 30% tego, co robicie, a 100% to wasz potencjał. No to powiem Wam szczerze, że no dużo jeszcze przed Wami. 70% jest niewykorzystanego potencjału, a mógłby być wykorzystany w 3 sekundy, a nie jest wykorzystany. Więc tutaj mogą być osoby, które rzeczywiście dobre są w pewnych dziedzinach albo w ogóle nie używają tych dziedzin, a są dobre. Coś takiego mi się też pokazuje. Nie wiem, czy wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Człowiek z niewykorzystanym potencjałem. I tutaj widzę osoby, które mają ogromne pokłady potencjału, nawet może nawet ponadprzeciętną, ale tak naprawdę wykorzystujesz około 30-40%, czyli tak naprawdę marnujesz swój potencjał. I teraz trzeba się zastanowić, dlaczego tak się dzieje. Czy ty wyłapiesz informację sam o sobie i zauważysz, dlaczego nie wykorzystujesz 100% potencjału? No nieraz może być tak, że po prostu nie czujesz się pewny siebie i tak naprawdę nie masz jakiegoś wysokiego poczucia własnej wartości, przez to sam blokujesz sobie ten potencjał, bo nie wierzysz w siebie. I to jest taki, wiecie, no klasyczny przykład, który występuje u większości osób, ale to zapewne nie tylko będzie taka przyczyna. Tutaj przyczyny trzeba poszukać w sobie, bo ja na czytaniu kolektywnym nie powiem Wam z osobna każdemu, jaka jest przyczyna tego, że bazujesz na 40% potencjale, a masz 100% i to nawet jeszcze takie z nadwyżką ponadprzeciętną. No szkoda tego, że ten potencjał nie jest wykorzystany, bo widać, że są tutaj osoby naprawdę dobre w jakimś fachu, albo wręcz człowiek orkiestra, tak? Który umiałby dużo rzeczy naraz, który ma wszechstronne zdolności, który tak naprawdę może być nawet jednostką ponadprzeciętną, albo z poziomu intelektu, albo z każdego innego poziomu. Natomiast nie jest wykorzystany w 100% Twój potencjał. I do Was informacja, żebyście się zastanowili, o co tu chodzi i co blokuje Twój potencjał, bo Ty powinieneś wiedzieć to najlepiej. Moi drodzy, co tu jest jeszcze powiedziane? Tutaj w ogóle w tej grupie są osoby, które całe życie mogły być doświadczane, albo przez większość życia mogliście mieć takie bardzo duże wyzwania życiowe, czyli trudne sytuacje, trudne doświadczenia, bądź trudniejsze niż inni. Może doświadczenia, które się z Wami, że tak powiem, ciągnęły latami. Ale powiem Wam szczerze, że Wy, to nie jest na bieżącą chwilę rozkład akurat to, co powiem, mimo że tematyka głównego tematu taka dzisiaj jest, ale tu pokazuje mi się informacja, która jest na o wiele dłużej, że Wy przez całe życie będziecie na trudnych sytuacjach i ciężkich sytuacjach doświadczać najwięcej. I powiem Wam szczerze, że tutaj Znaczy tak jakbyście mieli więcej transformacji niż inne jednostki, jakbyście mieli więcej wyzwań, ciężkich, trudnych sytuacji, tylko wiecie, od razu jest powiedziane, że nie będzie Ci dane coś, czego nie przejdziesz. Więc spokojnie, to nie jest nic ponad Twoje miary, ponad Twoją miarę, ponad Twoją siłę, tylko to, co los wie, że Ty sobie poradzisz. Jeżeli wiecie, no naprawdę my dostajemy to, co jesteśmy w stanie udźwignąć. I nieraz człowiek mówi, ale ja dostałem trudną sytuację i to jest niesprawiedliwe, bo ja tego nie udźwignę. A później się okazuje, że udźwigniesz i na bazie tego, że udźwignąłeś, stałeś się ogromnie silną jednostką, takim Herkulesem życiowym. Więc powiem szczerze, że tu są osoby, które rzeczywiście albo już dużo doświadczyły w życiu, albo ogólnie wasze życie będzie przynosiło dużo wyzwań, ale wy będziecie bardzo mocno wzrastać i będziecie w niejednokrotnej transformacji w waszym życiu. Zdecydowanie. Ta karta doświadczenia Wam o tym mówi. Też może być tak, że w waszym życiu będą bądź były częste zmiany i tylko takie zmiany, wiecie, spektakularne, czyli zaczynanie od nowa, od totalnego nowa, od zera, od zgliszczy, prawda? Natomiast tutaj widzę bardzo silną jednostkę, więc uważam, że Wy sobie poradzicie, bo tutaj rzeczywiście jest bardzo silna jednostka, albo silna taka sama z siebie, albo energetyka bardzo silna. To już bardzo indywidualna informacja. Moi drodzy, musiałam się napić. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Też jest pokazane, że nie wykorzystujesz szans. Jeżeli jesteś osobą, która szuka miłości, bo jesteś singlem, singielką, to mam wrażenie, widzę w czwórce wody, że już kilka okazji Ci przeszło koło nosa, a jeżeli nie kilka, to minimum jedna na miłość przeszła Ci koło nosa. Czyli nie zauważyłeś kogoś albo kogoś nie przyjąłeś, mimo że ta osoba była dla Was. Więc moi drodzy, no może być też na odwrót, że Ty, że tak powiem, przyszedłeś z kielichem do osoby, która była dla Ciebie ważna, a to ta osoba Cię odrzuciła. Natomiast tu jest powiedziane, że tak naprawdę nie wykorzystujesz potencjałów, nie zauważasz szans okazji, albo zauważasz, ale nic z tym nie robisz. Tutaj bardzo dużo Wam przecieka przez palce Waszego potencjału, Waszych możliwości i tego, że moglibyście już o wiele więcej w życiu zbudować, gdybyście wyłapywali to, co jest do wyłapania, albo gdybyście sobie pozwolili na to, żeby żyć odważniej, żeby bardziej wierzyć w siebie, żeby poczucie własnej wartości było wyższe. Wiecie, to nie jest powiedziane, że tak nie będzie, bo to są rzeczy do przepracowania i jeżeli się na tym skupisz, to oczywiście to osiągniesz, bo macie ogromny potencjał. Dwójki mają ponadprzeciętny potencjał i może nawet niektóre jednostki są tutaj ponadprzeciętnie inteligentne.
Dobrze, moi drodzy, trójka. Gdzie ta trójka jest tutaj? Trójeczka tak wygląda, więc patrzymy, co wy tu macie do powiedzenia. Szóstka ognia, paź powietrza i król ognia. Jeżeli jesteście w sytuacji romantycznej i to jest może twój partner, partnerka, albo ktoś, kogo masz na oku i gdzieś tam z kimś już coś się zadziewa, ale są tak zwane przeszkadzacze. To może być jedna osoba, to może być ktoś, kto wcale tak nie przeszkadza wprost, ale jest jakaś energia trzecia, która tutaj bardzo mocno chciałaby coś zaszkodzić między wami. Czyli ktoś zazdrosny, zawistny albo z różnych innych względów dla mnie nieznanych, ktoś nie życzy, żebyście byli razem albo żeby wam się udało. No wiecie, jeżeli to jest klasyczna jakaś osoba trzecia, która gdzieś tam podbija do twojego partnera, twojej partnerki, no to to jest taki, powiedziałabym, klasyczny przykład, ale tutaj też mogą być jakieś osoby, które wcale nie są zainteresowane twoim partnerem, partnerką, ale nie chcą, żebyście byli razem, bo to jest jakiś, nie wiem, obraz, okaz szczęścia, a ta osoba może mieć taką, nie wiem, dziwną postawę, że nie życzy innym dobrze, jeżeli sama jest nieszczęśliwa. Nie wiem, tutaj taki ktoś się dość perfidny pokazuje i ktoś, kto ewidentnie ma jakieś problemy ze sobą, niewykluczone, że są to jakieś problemy na poziomie zaburzeń, na to, no chyba że to jest ktoś taki klasyczny, kto chce jak gdyby na trzecią trzeciego wejść, no to tutaj jakichś tam zaburzeń psychicznych wtedy nie widzę, ale no też nie jest to fajne, tak? To też nie jest normalne, to też nie jest moralne. Więc generalnie powiem szczerze, że no trzeba tutaj uważać na taki aspekt wokół właśnie waszej sytuacji romantycznej. Dobrze, co tu jest jeszcze powiedziane? Powiedziane też jest to, że coś ci się w życiu uda w najbliższym czasie, ale co to będzie? Moi drodzy, ja nie wiem, co to będzie, bo was jest za dużo. Ja nie wiem, co w tej szóstce ognia wam się uda. Ale wiecie co wy... Czekajcie. Wyszła mi paź ziemi mi wyszedł. Czyli tylko i wyłącznie dwa tutaj źródła tej informacji. Paź ziemi to jest albo uda ci się, znaczy będziesz zadowolony ze swojego dziecka, ze swojej pociechy, dlatego że coś jej się uda, przyniesie jakiś powód do dumy. No już się szkoła zaczęła, no to może już tam jakieś klasówki, nie klasówki są. Nie wiem, ale tutaj uda się to, że będziesz zadowolony z twojego dziecka i dziecko przyniesie ci powód do dumy, do zadowolenia. Natomiast też tak może być, że uda ci się zorganizowanie większych pieniędzy albo pieniądz po prostu Przyjdzie do Ciebie z różnych innych źródeł, natomiast te źródła, które przynoszą ten pieniądz, są jak gdyby wygenerowane przez Ciebie, czyli coś musiałeś zrobić, że ten pieniądz jest większy, że będzie większy, że tutaj jak gdyby pójdziesz do góry, jeżeli chodzi o status materialny. No i to właśnie może Ci się udać w tej szóstce ognia. Czyli też, moi drodzy, jakieś projekty, które Wam się udadzą, jakieś współprace, które możecie sobie przypisać jako sukces. Tutaj takie rzeczy mi się